Dzisiaj mamy drugi dzień naszej podróży wakacyjnej. Wczoraj byliście na wybrzeżu, nad morzem. Na pewno zrobiliście sobie nasze morze w szklance albo w słoiku. Pamiętacie naszą mapę? Kropeczka. To jesteśmy my, gdzie mieszkamy. Byliśmy nad morzem. Na górze Polski, na północy. Dzisiaj zabieram Was na dół, w góry. Już robię te nasze góry. Już. Mamy góry. Najwyższym szczytem w Polsce są Rysy. Znajdują się w Tatrach. Jak ktoś był w Zakopanem, to na pewno Rysy widział. Był nad Morskim Okiem i z Morskiego Oka doskonale widać Rysy. No, gdzieś tutaj mniej więcej. Jak jesteśmy w górach, możemy spotkać różne zwierzęta. Możemy spotkać oczywiście kozice, które skaczą sobie po górach i wyszukują trawki. Możemy spotkać świstaka, który świszcze, niedźwiedzia, wilka, oczywiście owce, które się pasą na hali, ale możemy spotkać też, zaraz Wam pokażę, możemy spotkać też sobie jaszczurkę. Moja jest taka zygzakowata. Mamy w Polsce jaszczurkę i zaskrońca. Dzisiaj zrobimy sobie taką przyjazną jaszczurkę. Zaraz pokażę Wam, jak taką jaszczurkę zrobić. Potrzebna nam jest kartka z bloku rysunkowego. Ja tą zrobię sobie pomarańczową. Może być biała, nie ma problemu. I na tej kartce zaraz Wam pokażę, jaki kształt musimy sobie narysować. Założę okulary, żebym lepiej widziała. Wezmę czarny mazak, żebyście lepiej widzieli. Zaczniemy sobie od głowy. Zrobimy sobie główkę i takie rączki potem do niej dorysujemy. Jedna rączka, druga rączka. O, takie. I teraz, żebyśmy nam nie spadła z paluszków, musimy sobie dla niej takie zabezpieczenie zrobić. A tu zobaczcie, z tyłu jest takie nałożenie paluszka. No i dobrze. I teraz proste i wykręcamy naszą Jaszczurkę. Poproście dorosłych, to Wam pomogą. Mniej więcej rysujemy sobie taki kształt. Głowa, tutaj takie jak gdyby rączki, dwa potem prostokąty i zakręcony kształt ogonka naszej gąsienicy. No i teraz co? Wycinamy. Ja już mogę zdjąć okulary, bo będę widziała. Wycinamy sobie po liniach. Hop. I zaraz teraz będę miała zabawę w kręcenie ogona. Zaraz dojdziemy do pierwszej części. O, tu muszę się wykręcić. Żeby nam nie przeszkadzało, możemy sobie odciąć już ten kawałek i odsunąć, żeby nam się tu nie plątał. I robimy drugą stronę. O, wiadomo, że jeszcze nasza gąsienica będzie potrzebowała mieć języczek, więc trzeba będzie sobie przygotować albo czerwoną kartkę, albo białą pokolorować na czerwono, żebyśmy mogli dokleić język naszej jaszczurce. Moja jaszczurka jest bez nóg, ale to nie szkodzi. Możecie mieć jaszczurkę, a może być to wasz wąż, zaskroniec na przykład. Nie ma nóżek, albo żmija zygzakowata. O, widzicie, o, to może być żmija zygzakowata, bo tam taki zygzak miała ta moja. Dobrze, mamy już wycięte. Zdejmę nożyczki. Mamy wycięte, o, już się tu ogon wykłada. I teraz uwaga, na drugą stronę będziemy sobie na tej czystej stronie robili. Zrobimy sobie oczy. Oczy już Wam pokazuję. Zrobimy takie podobne kształtem troszkę do, no czego? Może cukierków. I dziurki w nosku. Już Wam pokazuję. O, widzicie? Tu mamy oczki, nosek i tu będziemy sobie potem doklejali języczek, tak jak ma ta. I teraz na jej tu już ciele możemy porobić takie zygzaczki, mieć żmiję zygzakowatą, albo możemy jej kropki porobić. Oj, się pokręciło. Muszę odkręcić, dobrze. Może tą zrobię w kropki.
Możecie sobie to rysować, możecie sobie przyklejać. Jak będziecie uważali, że będzie fajniej. Na całym ogonie robimy. Jakbyście robili zygzaki, na przykład białą byście robili sobie, białego zaskrońca albo żmiję zygzakowatą, to możecie tu przecież kredkami sobie na każdy inny kolor zamalować. Dobrze, uwaga, moja już jest tu zrobiona, więc teraz zajmujemy się sklejaniem. Zaczniemy sobie od przyklejenia głowy. Tu na końcówkach tych naszych rączek, jak gdyby, smarujemy klej i jak posmarujemy, to trzeba będzie dokleić głowę. Już Wam pokazuję. Troszkę kleju z jednej, z drugiej strony. O, widzicie, troszkę kleju. I teraz bierzemy i doklejamy jej głowę. Z jednej strony i z drugiej. O, tu mi uciekło. I mocno przyczepiamy. Dobrą stronę robię dobrze. O, widzicie? To mamy sklejone. Teraz tutaj jest nasza obrączka na paluszek. Też ją musimy sobie skleić. Smarujemy troszkę kleju. Troszkę kleju i łapiemy. I już prawie, prawie jest. No co, niech się przyklei. Widzicie? Już mamy. Zobaczymy, paluszek wchodzi, wchodzi. No i został nam języczek. Na języczek potrzebujemy czerwoną karteczkę, czerwony prostokącik i teraz musimy sobie tylko go wyciąć. Tu tylko poprawię, bo mam coś nierówno. I teraz wycinamy. Najpierw taki trójkącik sobie zrobimy, żeby powstał nam kształt języczka. O, widzicie? I teraz możemy sobie troszkę tutaj zagiąć od góry i zobaczyć, czy nam wejdzie. Jak wejdzie, smarujemy klejem. Hop, hop, hop. Dobrze. Troszkę dużo nie potrzebujemy kleju. No, gdzie ty jesteś? I dokładamy. Dociskamy. I ja mam dwie.
Żmiję muszę włożyć palec jeden. I tu już drugi. Widzicie? O, już bardziej do góry. I mam dwie moje żmijki. Hej, cześć! Kto ty jesteś? Ja jestem żmija zygzakowata, bo mam zygzaki. A ty kto? Ja mogę być zaskrońcem, jak chcesz. No to pa, pa! Miłej zabawy. Możecie duże, małe robić, jak chcecie. Pa!